Dojechałam do miejscowości Mirtos. Miałam duży problem z zaparkowaniem samochodu, bo tutaj naprawdę wąskie uliczki i bardzo dużo, dużo aut poparkowanych. Tutaj zobaczcie, ludzie sobie mieszkają przy plaży. Czuć już wszędzie obiadem. No i zmierzam na dół. Zobaczę, czy będą tłoki, czy nie. Na pewno wejdę do wody i dam wam znać, co tutaj ciekawego. Mam wrażenie, że gotuje mi się już telefon cały, więc na pewno nie będę kręcić tutaj długo. Tutaj można wynająć sobie jakieś łódki. Piękne parasole. Zobaczcie. Łóżka, leżaczki. Chciałabym sobie znaleźć miejsce, żeby po prostu na chwilę usiąść. Zdecyduję się na miejsce jednak bliżej przy wodzie. Tutaj są takie skupiska, że jest trochę parasolek, przerwa, trochę parasolek, przerwa. Fajne te kapelusze, zobaczcie, takie inne niż wcześniej. Plecione. Jezu, jest potwornie gorąco, to już chyba mówiłam. Dzisiaj, mimo że jestem na plaży i w Beach Cafe się zatrzymałam po kąpaniu, to czuję się, jakbym była po prostu w piekle. Zerknę, co tutaj mają, ale chyba tylko sobie wezmę kawę, bo jestem najedzona. Sałatki 4,55, ryby 9,5, 16. Pokażę wam teraz towary w innym sklepie, takim pamiątkowym, ale droższe i bardziej ekskluzywne, bym powiedziała. Silver box, srebro, torby, pierścionki, no jakieś takie pamiątkowe rzeczy, myślę, ale przynajmniej klimatyzację mają, sobie wejdę i chwilę odsapnę. Tutaj są dosyć ładne rzeczy, ale ceny mają naprawdę wysokie. Powyżej 60 euro za sztukę, 120, tutaj widzę 154. Pewnie to srebro.